Witam osoby urodzone pomiędzy 23 maja a 21 czerwca. Sprawdzimy sobie energię poszczególnych dni w nadchodzącym tygodniu. Horoskop tygodniowy. I teraz od poniedziałku do niedzieli, później energia jeszcze pracy i miłości. Jaki to będzie poniedziałek dla bliźniąt? Dziesiątka kielichów, rewelacja. Zobacz, szczęśliwa rodzina, przyjaciele, zwierzątka, rośliny, tęcza, czego chcieć więcej. Naprawdę bardzo dobry czas, miły czas, spędzony w miłym gronie. Wtorek, słońce, <laughs> rewelacji ciąg dalszy. Zobacz, słońce nad twoją głową, dobre wiadomości, ty jesteś uśmiechnięty. Otacza cię to, czego potrzebujesz tego dnia. Wszystko idzie po twojej myśli. Środa. Czy ty pojechałeś gdzieś na urlop? Co tak radośnie? Środa dalej jest pięknie. Zobacz, jesteś uśmiechnięty, jedzenie, picie, przelewa się szampan, jest pięknie. Czego chcieć więcej? Ludzie ci tego zazdroszczą. Środa, naprawdę doceniaj to, co masz. Czwartek, rycerz mieczy. Tu koniec rywalizacji. Musisz rozwiązać jakiś konflikt, który nie jest do końca dla ciebie łatwy, nie do końca chcesz rozmawiać, dyskutować z tą osobą. Może też być spotkanie z ważną dla ciebie osobą. Dobrze kojarzysz fakty. Dobrze. W piątek do wszystkiego podchodzisz z umiarem, bardzo dobrze, rozsądnie podchodzisz. Też może być jakaś osoba, która będzie chciała, tak jak widzisz tutaj na tej karcie, ciebie pogodzić, albo żebyś miał spokój, pogodę ducha. Także miła osoba w twoim otoczeniu. No tutaj dzień trudny, do trudnej podjęcia decyzji. Nad czym ty tu się zastanawiasz na tej karcie? Ja sądzę, że wiem, o co chodzi w sobotę. Po prostu tego dnia będziesz zastanawiał się nad tym, co robisz i dojdziesz do wniosku, że lubisz to, co robisz. Bogacisz się i to ci sprawia frajdę. Właśnie o to chodzi w tym wszystkim. No i przychodzi przepiękna niedziela, dobry czas, dwójka kielichów, spędzenie z miłą osobą, w jakimś miłym towarzystwie, dogadujecie się, jest ci przyjemnie. Możesz też usłyszeć tego dnia jakiejś fajnej propozycji, zawrzesz z kimś kontakt. Dobre, dobre relacje. Energia pracy, no masz tutaj rycerza denarów, wie po co to robi, wie po co szaruje ten samochód. Także w pracy masz świadomość, że jeżeli trzeba mieć pieniądze, to trzeba na nie zapracować. I to swoimi rękoma najlepiej. Pomalutku, syzyfowa praca. W miłości szóstka kielichów. Tęsknisz za miłością. Gdzie ta miłość? Gdzie te piękne chwile, tak sobie myślisz? Gdzie ta moja bratnia dusza? Co się dzieje? Patrzysz na ludzi ci znanych i myślisz, jacy oni szczęśliwi, a gdzie ta moja miłość?
Witam osoby urodzone pomiędzy 24 września a 23 października. Sprawdzimy sobie po kolei dzień po dniu od poniedziałku do niedzieli. Plus energia pracy, energia miłości. Więc waga, sprawdźmy sobie poniedziałek. Poniedziałek jest świetny, mamy tutaj trójkę buław. Także pierwsze twoje sukcesy, jeżeli wcześniej coś robiłeś w kierunku tego, żeby osiągnąć sukces, to się pojawi właśnie już na początku tygodnia pierwsze tego sukcesy. Tak jak widzisz tutaj na karcie, oni patrzą dobrych widoków, ty też będziesz ich patrzył. We wtorek jest słońce, dobre wiadomości, dobry humor, dobra pogoda, przyjemnie jest, może coś pójść po twojej myśli, tak jak sobie na przykład zaplanowałeś. Bo słońce przecież jest przyjemne. Mężczyzna może się znaleźć nawet. Środa, masz ile energii, widzisz, popatrz na niego, widzisz, że on ma pełno energii, tak samo ty będziesz tej energii miał tyle. Ty też będziesz tak gnał w środę przez swoje życie, nie będziesz zaspany, znudzony, tylko do roboty, do przodu. Czwartek, koło fortuny, wszystko idzie pomyślnie, wszystko idzie w dobrym kierunku, masz passę, także spróbuj tego dnia coś chcieć osiągnąć, bo możesz akurat wygrać w czwartek. Może im się nie poszczęściło, bo koło się urwało, ale ci się poszczęści. Piątek przychodzi tutaj dziewiątka kielichów, popatrz na to kartę i tak ci przybliżam, zwróć uwagę, czy czujesz, że czegoś ci brakuje? Nic. I właśnie dla ciebie też nic nie będzie brakowało tego dnia. Dobre zdrowie, dobre samopoczucie, dobre jedzenie, dobre picie. Wszystko jest w porządku. W sobotę będziesz w sobotę myślał, jak tu z swojego grosza jednego zarobić więcej. Także tutaj w sobotę będziesz się zastanawiał, jak tu zbić majątek na czymś. Może myślisz po prostu o pracy jakiejś dodatkowej. W niedzielę jest dobrze, przyjemnie, dobry obiad zjesz, rosołek. Zobacz, król denarów, patrz jak on ma rozłożone ręce, pokazuję, patrz, to jest moje, ja na to sobie zapracowałem. Właśnie taka jest energia. A energia pracy. W pracy w tym tygodniu będziesz podejmował decyzję po poprzednim, wcześniejszym przemyśleniu, przeanalizowaniu. Bardzo spokojnie będziesz do tego podchodził, pomalutku, tak? Ściśle będziesz wszystko wyliczał w pracy. A w miłości? W miłości będziesz bardzo ostrożny, będziesz wybierał jakby nowy kierunek działania, bo widocznie tamty stary sposób już nie działa, także w miłości będziesz patrzył czegoś nowego. Jeżeli szukałeś miłości w jakimś tam miejscu, to teraz będziesz szukał w innym miejscu. Dokładnie. Osoby urodzone pomiędzy 21 stycznia a 19 lutego zapraszam na horoskop tygodniowy. Zerkniemy sobie w każdy dzień tygodnia, od poniedziałku do niedzieli i zobaczymy, co Was, moje kochane wodniki, czeka w nadchodzącym tygodniu. I na początku mamy poniedziałek. Poniedziałek zawieje trochę nudą, jeżeli chodzi o jakąś rzecz w Twoim życiu. Tak jakby ktoś Ci coś ofiarował, a Ty byś tego nie chciał. Może wszechświat daje Ci jakieś okazje w poniedziałek, ale Ci one nie interesują w ogóle. Tak jakbyś myślał, a tam nie chcę tego, po co mi to?
Coś tak nudo zawiało trochę. We wtorek możesz dostać jakąś wiadomość lub maila, ale to coś związane jakby z twoim domem, z twoim mieszkaniem, z domownikami, jakaś wiadomość, na którą będziesz musiał prawdopodobnie odpowiedzieć. Też możesz zacząć coś tworzyć, budować, coś czasem przyniesie dla ciebie dochody lub jakieś fajne pieniążki. W środę za to dostaniesz wiadomość prywatną, na którą bardzo chętnie odpowiesz, bardzo szybko będziesz chciał na nie odpowiedzieć, bo ósemka buław to z reguły czytamy i bardzo szybko chcemy odpowiedzieć, czy to mail, czy to wiadomość tekstowa, czy listowna, czy zadzwoni ktoś, coś usłyszysz i to spowoduje tylko fajną energię w tobie. W czwartek tutaj myślisz sobie tak, a po co mi te ubezpieczenie, po co mi te dorosłe sprawy, a wezmę, zaryzykuję, skoczę w to, co mi pal licho, no ryzyk fizyk, zaczynasz coś od nowa. W piątek. Może to z powodu tej miłości, która w twoich oczach iskrzy. Kochankowie masz. To w takim razie w piątek kierujesz się sercem. W piątek postanowisz zrobić coś dla siebie, coś, co jest związane z miłością do czegoś. Odkryjesz jakąś miłość, trudną miłość. Sobota jest za to pracowita, jeżeli nie w sferze zawodowej, to w domu lub w papierach gdzieś. No nie do końca będziesz chciał to robić, ale potem dojdziesz do wniosku, że a przyłożę się, już tak blisko jestem tego sukcesu, co mi tam? I zakaszesz rękawy. W niedzielę masz króla kielichów. Jest tutaj mężczyzna, który cię kocha. Zwróć uwagę, czy ktoś się pojawi w niedzielę, bo ta osoba bardzo się troszczy o ciebie, ale na każdego patrz, dosłownie na każdego. Jeżeli jesteś mężczyzną, to ty jesteś w tej energii miłości.